Hej, z tej strony rowerowy. Witam Was na moim kanale. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do oglądania. A teraz sobie zrobimy taki szybki odcineczek z rozbiórki, jak to się mówi, skraplacza, od chłodnic. Jak zwał, tak zwał, walić to, ważne, że coś z tego jest. Całość na metaleo to jedno kilogram wychodzi szesnaście złotych. Ja sobie dzisiaj rozebrałem te drugie, które super poszło. Zobaczymy, czy się opłacało to rozebrać, czy by było całe ścinamy do metaleo. Dobrze, jedziemy z koksem. Pierwsze sobie starujemy. Zważymy sobie te złomik. Złomiku nie jest długo, dużo, przepraszam, dwieście dwadzieścia gramów. Po, nie wiem, po pięćdziesiąt groszy. jedenaście groszy by wyszło. Dodajemy już, mamy jedenaście z grosików złomiku. Pójdę do złomiku. Teraz sobie starujemy pojemniczek. To sobie wsypiemy aluminium. To jest, te, to jest to jedno, które się dało rozebrać. Tamtego drugiego, tego pierwszego nie, jeszcze nie, ale muszę, może się wezmę. Zobaczymy. Na razie zrobimy. Czekajcie, to jest aluminium takie zwane, u mnie na skupie to mówią na to aluminium plastyczne. Mniejsza z tym, jest inna cena za to. pięćset sześćdziesiąt gramów po osiem złotych było, jak sprzedawałem, cztery czterdzieści osiem za, już za to. Dodajemy cztery pięćdziesiąt dziewięć. Super. Za samo to. Dobra, teraz tak, to sobie już o, odłożymy. Nie wiem, czy teraz sobie starujemy to. Zobaczymy, czy się dobrze starowało. Dobra, jest. Teraz sobie starujemy to. I największy finał tego drugiego rozbióreczki będzie miedziuszka. Te rurki takie. Jest trochę tego.
Dobra. I miedziuszki jest pięćset dwadzieścia pięć gramów po trzydzieści trzy pięćdziesiąt, trzydzieści trzy pięćdziesiąt. I za samą miedziuszkę dostanę siedemnaście złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Dodajemy, wychodzi dwadzieścia dwa złote i osiemnaście groszy, czyli jakieś sześć złotych jestem więc do przodu. Czy warto było to rozbierać, to drugie? Pewnie, że warto. Wiadomo, ktoś policzy czas, to i tamto. Nieważne. Dla mnie warte, bo jestem pięćset dwadzieścia pięć gramów miedziuszki do przodu, sześć złotych do przodu. Rozebrałem na czynniki pierwsze. Ja to lubię. Zajmę się pewnie tamtym. A jak nie pójdzie, to wtedy pójdzie do metalu, ale myślę, że to ogarnę. Na spokojnie podejdę to in-, inaczej do tego. Więc super. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego koleżanko i koleżanko i koleżanko i koleżanko i kolego, kolego. <laughs> Pomyliłem się, sorki. I napiszcie w komentarzu, czy było warto. Dla mnie warto i to jest najważniejsze. Sama przyjemność tej rozbiórki było tego i że mogłem odzyskać każdy metal do metalu i to się liczy. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.